Fire'y.
Jakie?
Edifier.
No dobre?
Dobre.
Dobra.
Jakie frajery?
Fajnie.
Edifier. I jeszcze mam sub...
Ale nam idzie jest. Subaru?
subwoofer oddzielnie.
Lower one.
Subaru masz?
Lower jest.
Ale W R X czy S T I?
P K P.
P K P.
Rampa.
Ej, ten typ poszedł B.
No ta paka jeszcze spadła.
O kurwa.
Kozacko. Trzech na midzie.
O ty kurde!
Nie!
Good job.
Co tu się stało, ty?
Co?
Co tu się stało?
No tak.
Czemu on był w C T?
O
Masakra po prostu.
What the fuck?
Jakiś skasował.
Oj, przejechałem ich chyba jak śmieciara, jest.
Chłop, co zrobił? No.
Nice.
<laughs> What the fuck?